Zamiast dobry wieczór, więc dzień dobry Państwu. E, witam Was osiemnastego kwietnia. Udało się. E, ja generalnie, żeby się formalnością stało zadość, otwieram zgromadzenie. E, uprzedzam Państwa, że oczywiście nie wolno nam żadnych materiałów pirotechnicznych ani niczego tego rodzaju, czego nigdy nie robimy, robić również dzisiaj. I żeby nie przedłużać, ja może oddam głos pani prezes Opolskiej Iustitii i pani sędzi Monice Ciemiędze, żeby nam powiedziały, dlaczego dzisiejszy osiemnasty to jest radosna data.
Dzisiaj mamy święto. To jest wielkie święto, bo osiągnęliśmy cel naszych protestów. Wszyscy, wszyscy zawieszeni sędziowie zostali przywróceni do orzekania. Brawa! Warto było. Bardzo trafny głos. Warto było. W znoju, w deszczu, w pogodzie staliście tutaj na tym placu i zawsze domagaliście się przywrócenia zawieszonych, represjonowanych sędziów do orzekania. Wielki, wielki szacunek dla was. Brawa! My sędziowie jesteśmy wam za to bardzo wdzięczni, ale to bardzo, za tą właśnie presję. Na pewno, na pewno gdyby tej presji nie było, nie ziściłby się nasz cel, nie bylibyśmy w tym miejscu, jakim jesteśmy. Jestem o tym dogłębnie przekonana. A ze swej strony, jako sędziowie, zapowiadamy i zapewniamy, że nadal będziemy strzegli niezależności sądów i naszej niezawisłości. Będziemy robić wszystko ze swej strony, aby w Polsce zapanowały rządy prawa, bo rządy prawa to nasza wspólna sprawa. Stowarzyszenie Sędziów Polskich Iustitia, w którym też jestem członkiem zarządu głównego, takie wystosowało swoje stanowisko, podziękowanie dla Was, które tutaj pozwolicie szybciutko odczytam. Stowarzyszenie Sędziów Polskich Iustitia wyraża głęboką wdzięczność sędziom, prawnikom i obywatelom, którzy co miesiąc gromadzili się przed sądami w całej Polsce, by okazać solidarność represjonowanym sędziom. Nasz cel został osiągnięty. Wszyscy bezprawnie zawieszeni sędziowie zostali przywróceni do pracy. Zapewniamy, że uczynimy wszystko, by każdy polski obywatel miał zapewnione prawo do, na, do niezawisłego, bezstronnego sądu ustanowionego na podstawie ustawy.
Razem zbudujemy nowoczesne sądownictwo. Presja ma sens. Tak poproszono mnie, aby odczytać na tym spotkaniu to stanowisko Zarządu Głównego. Mamy sukces, wielki sukces i ja myślę, że to nie jest ostatni nasz sukces, że wartości konstytucyjne zwyciężą, bo nie ma innej opcji, nie ma innej opcji. Tylko jeżeli będziemy zawsze o tych wartościach konstytucyjnych pamiętać, będziemy się domagać ich repres-, repre, będziemy się domagać ich przestrzegania, to, to się ziści. Ziści się nasz cel, żeby te rządy prawa zapanowały w naszym kraju. Czy wobec tego, że mamy święto, cel został osiągnięty, Iustitia tą akcję odwołuje osiemnastego każdego miesiąca, no ponieważ to, co powiedziałam na wstępie, cel się ziścił, ale to nie znaczy, że nie będziemy się spotykać z wami, z obywatelami, gdy tylko będzie takie oczekiwanie z waszej strony. My chętnie, sędziowie, zawsze przedstawimy, co się dzieje w sądownictwie, co trzeba zmienić, co trzeba zbudować, to, co, co, co trzeba coś ulepszyć. Ponieważ też ruszamy właśnie z tym, z tym programem, bo zakończył się w sobotę nasz zjazd pod hasłem Zbuduj z nami nowoczesne sądownictwo. Również mamy taki program Rządy Prawa Wspólna Sprawa. W Opolu go zorganizujemy, takie spotkanie w ramach tego programu i w, na, w, w czasie tego programu rozmawiamy z wami, co złego widzicie w sądownictwie, co chcielibyście usprawnić i spisujemy te postulaty i je będziemy wdrażać, żeby zmieniać prawo. Piszą się ustawy, pisze się ustawa o ustroju sądów powszechnych, pisze się nowa ustawa o Krajowej Radzie Sądownictwa, pisze, napisana została przez Fundację Batorego ustawa o zmianie Trybunału Konstytucyjnego. Prokuratorzy niezależni z Lex Super Omnia piszą ustawę o zmianie prokuratury, po to, żeby w Polsce zapanowały wreszcie rządy prawa i przestrzegane były wartości konstytucyjne. To jest pakiet pięciu ustaw, bo my, sędziowie, wiemy, jak zrobić, żeby było sprawniej, lepiej, praworządniej. Po tych wszystkich reformach, jakie widzimy, w sądzie wcale nic nie przyspieszyło, w sądzie sądy zostały upolitycznione, zbudował się system do nękania sędziów I my mówimy stop. Sędziowie z Iustitii mówią stop. Dosyć tego. Dosyć tego. Zmieniamy, dajemy na stół ustawy, albo je przyjmiecie, albo nie. Chciałabym właśnie, żebyście o tym wiedzieli i chętnie się z wami spotkam, chętnie naprawdę się z wami spotkam, żeby mówić o tych ustawach. dwudziestego czwartego czerwca będzie Kongres Prawników Polskich, został właśnie ogłoszony w, na zjeździe Iustitii w sobotę. Będzie on właśnie, Monika tu podpowiada, słusznie, w Gdańsku dwudziestego czwartego czerwca i tam już te ustawy zostaną y, przedstawione. Mocno pracują nasze zespoły, mocno chcą, żeby w Polsce były te rządy... Y, słucham? No, y, y, mocno pracują sądy, no, przepraszam, mocno pracują sędziowie nad tymi projektami, aby w Polsce wreszcie było lepiej, normalniej, przepiękniej i żeby ta konstytucja nie była tylko zbiorem pustych słów, ale rzeczywiście politycy rządzący przestrzegali naszych praw. Dziękuję, więc chętnie się z wami spotkam.
To teraz ja? Dzień dobry, Monika Ciemięga, Sąd Rejonowy w Opolu, no i oczywiście Iustitia. Proszę Państwa, jak zaczynaliśmy się spotykać, no bo pamiętacie, że wcześniej to był każdy czwartek, każdy czwartek, tydzień w tydzień, czy śnieg, czy deszcz, w każdą pogodę i było nas czasami naprawdę całkiem dużo. A później przekształciliśmy tę formułę, kiedy Iustitia ogłosiła osiemnasty każdego miesiąca Dniem Solidarności z represjonowanymi, odważnymi sędziami i spotykaliśmy się tutaj osiemnastego. Tak na dobrą sprawę została nam, została nas garstka, ale za to jaka garstka? Ja też zawsze mówiłam, że póki choć jeden z Was tutaj będzie przychodził pod ten sąd, ja będę z Wami zawsze. I teraz osiemnasty likwidujemy, no bo spójrzcie, cel został osiągnięty, prawda? Także naprawdę jest się z czego cieszyć, bo to tylko dzięki tej presji, którą wywieraliśmy, mogliśmy to osiągnąć. Dodam jeszcze, że dwudziestego ósmego marca, kiedy Maciek Ferek został obwieszony przez Izbę Odpowiedzialności Zawodowej, to w takim pewnym skandalu przebiegła, przebiegła to rozprawa, posiedzenie. Trudno to określić, bo nie możemy uznać przecież składu z neosędzią za prawidłowy, za właściwy sąd.
Jednakże, tak jak wczoraj sędzia Maciek Ferek mówił w czasie prawoteki, dla niego to nie było ważne, ta decyzja, bo przecież on nigdy legalnie nie został zawieszony. Natomiast ta decyzja była potrzebna jego władzom, żeby mu oddali komputer, żeby mu oddali biurko, żeby mu oddali gabinet. Biurko i komputer dostał, pokoju swojego <laughs> nie odzyskał, no ale pracować na szczęście ma gdzie. Nie odzyskał też zaległego wynagrodzenia, w przeciwieństwie na przykład do sędziów Igora Tulei i Piotra Gąciarka, którzy praktycznie natychmiast odzyskali bez wzywania do zapłaty to zaległe wynagrodzenie. Ale fakty są takie, że ostatni z zawieszonych pracuje. To też był taki dla mnie ważny moment, bo osiemnastego wielu sędziów nie wychodziło na rozprawę, nie, nie orzekało. Ja mam poprzekreślane wszystkie kartki w kalendarzu z osiemnastym i tego dwudziestego ósmego wzięłam ten kalendarz i na tej przekreślonej kartce z osiemnastego maja wyznaczyłam ileś tam już rozpraw i to naprawdę była wielka radość. No i teraz co nam zostaje? To nie jest tak, że kończymy jakby nasze, naszą pracę. Teraz musimy tę energię inaczej spożytkować. Zbliżają się wybory. Trzeba będzie sprawdzać, czy one przebiegają demokratycznie. Więc to jest, to jest jeden z celów. Poza tym, tak jak Kasia powiedziała, te pakiety ustaw są w przygotowaniu. Trzeba podjąć tę pracę u podstaw, żebyśmy mogli wrócić do tego demokratycznego państwa prawa, żeby władza przestała sięgać po, również po tę władzę sądowniczą. Tutaj Iustitia w swojej uchwale programowej postuluje no przede wszystkim rozdział likwidację nadzoru Ministerstwa Sprawiedliwości nad sądami. No bo od lat krzyczymy o tym, że jak to jest możliwe, że prokurator generalny to jest ta sama osoba, co minister sprawiedliwości, że to tak przecież nie może być, no bo to wpływa na niezależność tej prokuratury. A u nas w sądzie przecież no ten minister niby też jest naszym jakimś tam zwierzchnikiem administracyjnym, ale jest i to też należy zlikwidować. Więc postulatów mamy wiele, a też chciałabym Państwu powiedzieć, że nie jesteśmy sami na tym świecie. Na ostatnim zebraniu delegatów Iustitii było wielu gości zagranicznych, sędziów, prokuratorów i wszyscy podkreślali to, jak wielkie znaczenie mają nasze działania, jak Zainspirowaliśmy ich do, również do obrony w swoich krajach, między innymi w Holandii czy, czy w Chorwacji, ale nawet dla sędziów ukraińskich jesteśmy przykładem, bo oni w tym momencie, to ich sądownictwo funkcjonuje cały czas. Mimo to, że czasami światło mają tylko przez dwie godziny, a prowadzą przez wiele, wiele godzin te rozprawy. I oni też nie poprzestają tylko na tym, żeby jakoś się utrzymać, ale już zaczynają sądzić zbrodniarzy wojennych i też chcą, dążąc do wejścia do Unii Europejskiej, też chcą zmieniać swoje sądownictwo, chcą je reformować. Więc również z nami tutaj się solidaryzują, również z nami chcą się konsultować, jak to, jak to robić. Przyzna, przy, przyznaliśmy honorowe członkostwo Iustitii sędziemu Keesowi Szczerkowi z Niderlandów, który w czasach, gdy była, był podważany status pani Małgorzaty, Małgorzaty Gersdorf jako pierwszego prezesa Sądu Najwyższego, on zebrał się i po prostu przyjechał do Polski, przyjechał do Sądu Najwyższego i powiedział: pani jest pierwszym prezesem. To samo powiedział swoim, swoim władzom. To nie jest tylko sprawa Polski. To jest również nasza sprawa, to jest sprawa całej wolnej Europy, wszystkich prawników i wszystkich obywateli. Bo to, czy demokracja zostanie w Polsce zachowana, to jest również, to leży również w naszym interesie, bo jesteśmy wszyscy prawnikami europejskimi i wszyscy mamy interes w tym, by utrzymać demokrację w Unii Europejskiej. Także teraz osiemnasty się kończy, ale ja cały czas podkreślam, będę tu z wami, póki choć jeden z was będzie pod tym sądem stał. Natomiast musimy się zastanowić wspólnie, w jaki sposób wykorzystać naszą energię, by dążyć właśnie do zbudowania tego nowoczesnego sądownictwa i by doprowadzić do powrotu praworządności. Dziękuję bardzo.
Ja, drodzy Państwo, jeszcze chciałem przekazać serdeczne pozdrowienia od Gosi Beszyńskiej, bo zapomniałem o tym, a jestem właściwie tutaj w zastępstwie dzisiaj. I chciałem się przyłączyć do tego apelu, znaczy apelu, właściwie do tego, co powiedziałeś, że jeżeli chociaż jedna osoba tutaj przyjdzie, ja myślę, że przyjdzie, przyjdzie ich nawet więcej, byleby to nie był osiemnasty, tak myślę. Potraktujmy tę symboliczną datę jako symbol tego, że nam się udało. Pamiętam, że przychodzimy tutaj od dwa tysiące siedemnastego roku, od lipca. Przychodziliśmy częściej, przychodziliśmy, kiedy był upał, przychodziliśmy, kiedy był mróz, kiedy lało, kiedy padał śnieg. Ja się właściwie przyzwyczaiłem do tego, żeby tu przychodzić po prostu.
Nie wiem, czy to będzie co miesiąc, czy co dwa miesiące. Mam taką propozycję i to jest propozycja do kodu właściwie, żeby zrobić głosowanie wśród tych ludzi, którzy chcą przychodzić i ustalić jakiś dzień, w który się możemy tutaj spotykać. Ja się z Państwem lubię spotykać i fajnie byłoby się spotykać do czasu, przynajmniej do czasu, tutaj przynajmniej do czasu, kiedy ci barbarzyńcy prawni zostaną skutecznie odsunięci od tego, żeby stanowić coś, co kiedyś nazywaliśmy w naszej ojczyźnie prawem. To ciężko nazywać prawem w tej chwili. Na hipokryzję zakrawa, znaczy właściwie jest hipokryzją to, że w tej chwili broni się prawa unijnego, to znaczy wyłącznego rynku, wyłącznej kompetencji Unii i zamyka się granice z dnia na dzień z Ukrainą, tak? Kiedy się przez pół roku wcześniej robiło coś, właściwie to nic się nie robiło, a teraz się po prostu zamyka granice i wszyscy mają być rzekomo zadowoleni z tego faktu. Wtedy prawo unijne jest fajne. Natomiast jeżeli trzeba go przestrzegać w odniesieniu do praworządności, to wtedy prawo unijne absolutnie jest wręcz nieprzestrzegalne, tak? Jesteśmy u siebie, rządzimy się swoim prawem, czytaj prawem ustanawianym przez polityków partii rządzącej. Podsumowując, bardzo Was proszę, żebyśmy nie odpuścili i żebyśmy tutaj dalej przychodzili. Tych dni, tygodni, właściwie to miesięcy nie zostało już, mam wielką nadzieję, zbyt wiele. Przychodźmy tutaj i kiedyś, wkrótce rzeczywiście świętujmy ten największy sukces, to znaczy sukces wyborczy, ale nie wyborczy Platformy, czy Hołowni, czy P S L-u, tylko sukces polegający na odsunięciu barbarzyńców od władzy i przywróceniu w Polsce praworządności. Tego Państwu i sobie bardzo gorąco życzę. Dzięki. Proszę powiedzieć, czy ktoś jeszcze chciał głos?
Możemy przychodzić. To dla, dla Małgosi.
Dziękuję bardzo, przekażę Małgosi.
Monice, Monice pierwszej, bo ona tutaj zawsze dziękuję. Ja symbolicznie dziękuję bardzo za tą różę. Traktuję ją jako nie dla mnie, ale dla całej, dla całych sędziów Iustitii. Tych ciężko walczących, tych ciężko pracujących w obronie praworządności, jako symbol. Zrobimy zdjęcie i przekażemy właśnie, ja przekażę tą różę na ręce zdjęciem, bo nie prześlę Krystiana Markiewicza, naszego prezesa zarządu i całego zarządu i wszystkich sędziów, obrońców praworządności. Dziękuję Wam bardzo pięknie.
Ja też dziękuję bardzo i spytam tradycyjnie, czy ktoś jeszcze chciałby może zabrać głos?
Jeszcze jakieś może pytania też. Chętnie odpowiem.
Słówko przy, przy troszeczkę innej okazji, bo e, mimo tego, że dzisiaj jest osiemnastego kwietnia, ale niedaleko mamy również do czwartego czerwca. Wprawdzie zapowiedziany jest marsz w Warszawie, ale ja z kolegami poczytuję sobie za zaszczyt, że wymyśliliśmy to parę lat wcześniej i spotykamy się co roku czwartego czerwca na Placu Wolności i z naszej inicjatywy tam taka tablica upamiętniająca ten czwartego czerwca też jest. Mam nadzieję, że też się spotkamy i okazja będzie też wspólna, choć też niektórych z Państwa też widziałem na, na, na tych spotkaniach, tak to nazwijmy. Myślę, że w tym roku też się spotkamy, także serdecznie zapraszam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze może... Ja jeszcze... Teraz tak. Ja jeszcze może powiem, że my nie chcemy, żeby było tak, jak było, jak nas ożenili z tym hasłem. My chcemy, żeby było lepiej. Myśmy widzieli, jak jest w sądownictwie, my widzimy, jak jest źle, jak było źle i my wiemy, co trzeba zmienić. Na przykład to, co Monika mówiła, kompetencje oddane nie ministrowi w nadzorze, ale Krajowej Radzie Sądownictwa, ale to będzie zupełnie inny organ. Tam będzie społeczna rada przy tej Krajowej Radzie Sądownictwa, społeczna rada, gdzie potrzeba będzie zaangażowania obywateli przy wyborze sędziów. To zupełnie będzie inaczej wyglądało, inaczej skonstruowane. Tak samo status sędziego jednolity, tylko będzie na przykład awansował do sądu okręgowego czy apelacyjnego, ale w tym samym statusie jednolitym. Będzie zmieniał miejsce pracy, ale nie, nie, to nie będzie to awans, tylko zmiana miejsca pracy, bo z takim samym wynagrodzeniem, żeby nie czuł się, że presję, że musi służyć komuś tam, żeby go mieć więcej pieniążków i więcej zarabiać. Więc, więc to, co się pisze i proponuje, to róbcie wszystko, żeby byli mądrzy politycy, żeby chcieli to uchwalić, bo tylko dzięki obywatele mogą wymusić, żeby politycy to uchwalili. I my będziemy o tym mówić po prostu wszędzie. Wszędzie o tym będzie głośno. Zbuduj z nami nowoczesne sądownictwo. Jeżeli tego nie zrobią, bo tak może być, to przynajmniej niech mają wyrzuty sumienia, albo gdzieś ich tam w tyle głowy, że proszę bardzo, to było. Niech wszyscy to poznają, myśmy wie, my wiemy. I co? I nas nie słuchacie. Znowu robicie po swojemu jakieś decyzje z dnia na dzień, bo, bo słupki P R-owe czy wizerunkowe opadły.
Po prostu świadomość obywateli to jest największa broń właśnie. Ta świadomość obywateli potem się przekłada na tą presję. No co wy robicie? Co wy robicie? Zobaczcie, przecież tu są mądre ustawy, tylko trzeba je, je, my musimy je napisać, a wy musicie je poznać, więc dlatego zbuduj z nami sądownictwo, to jest nasz, nasz, nasz projekt, program, bo widzimy, że jeżeli tego nie zrobimy, to będzie źle, a jeszcze wskażą winnego, kogo wskażą winnego? Oczywiście sędziów, bo powiedzą, że piją sobie kawkę, że po prostu nic nie robią, że są na złość robią, a, a, a przepisy nic nie zmieniają. To przecież nie tylko idą przepisy ustrojowe. Digitalizacja, akt, sztuczna inteligencja, my w takim kierunku nawet myślimy. I to nie są rzeczy abstrakcyjne. I na przykład tak samo wszelki obieg dokumentów. Masa, masa rzeczy technicznych, żeby było łatwiej, prościej i lepiej, a, a nie tak, jak jest do tej pory. I, i ja wierzę, że tak się stanie, tylko nie wiadomo kiedy. <laughs> Dziękuję.
Proszę Państwa, ja, ja się boję sztucznej inteligencji. Ja po prostu jestem za tym, żeby przywrócić inteligencję władzom przynajmniej, które mają wpływ na prawodawstwo. Jeszcze raz zaapeluję o to, żebyśmy mieli frekwencję tutaj większą niż pan poseł Janusz Kowalski na swoich spotkaniach, bo wczoraj dał zdjęcie, na którym było dokładnie zero osób, tak? Czyli Dwóch.
Dwóch było.
Ale na tych krzesłach właściwie, no dobra, myślałem, że liczba jest, cyfra jest symboliczna w ogóle dla partii, tak? Cyfra zero. Natomiast no, jeśli były tam dwie osoby, to rzeczywiście to tłumaczy wyraz zamyślonego skupienia na tej twarzy, bo jednak mówił do dwóch osób, tak? Miejmy tą frekwencję większą niż dwie osoby w takim razie. Spotykajmy się tu dalej. Ja niniejszym uroczyście rozwiązuję dzisiejsze zgromadzenie. Bardzo Państwu dziękuję.
Jeszcze jeden.